Siemanko widzowie, właśnie jestem tu schowany, bo zaraz mamy sprawdzian z historii, a ja nic nie umiem, nie nauczyłem się, grałem w Minecrafta cały wieczór. <laughs> Nie wiem, co mam robić, czy iść na zajęcia, czy nie iść, czy się gdzieś schować tu przed panią nauczycielką normalnie i przeczekać ten czas, kiedy po prostu będzie sprawdzian. Ty, pst, pst, Lumi, chodź na chwilę.
Co, GPlay?
Ty umiesz na sprawdzian z historii?
Nie, bo w ogóle się nic nie nauczyłam.
Ty, ja też.
Nic kompletnie.
Ja normalnie nic nie umiem i chyba nie idę, wiesz co, przeczekam to, gdzieś się tu schowam i normalnie powiedz, że nie wiem, że do dentysty poszedłem.
Ej, nie, nie wolno tak, nie wolno tak, lepiej pójść dostać jedynkę.
Nie, dostanę szlaba na komputer, ja chcę w Minecrafta grać, proszę.
Ale to twoja mama i tak się pewnie dowie. Ja dlatego idę, nawet jak dostanę jedynkę, to idę.
Nie. <laughs> Dobra, powiedz, że gdzieś poszedłem do lekarza. Tak nie można, widzowie, robić, ja bardzo dobrze wiem o tym. To normalnie jest złe, ale ja przeczekam to i postaram się później zaliczyć ten normalnie sprawdzian, jak już będę umiał. Idziemy gdzieś tu, przeczekamy, słuchajcie sobie, ten czas na sprawdzianie i wiecie co, później normalnie pójdziemy do pani nauczycielki, nie wiem, coś powiem, coś wymyślę po prostu i może mi się uda, no nie wiem. Gdzieś tu sobie przeczekamy. Ej, patrzcie, jakaś babka w lesie. Ej, płacze tutaj? Ej, czemu tu normalnie jakaś pani płacze? Przepraszam, czemu pani płacze? Ojejku, już wiem, czemu pani płacze!
O co chodzi?
Zostaw, zostaw mnie normalnie!
Ej, nie no, czekaj, czekaj, ja nie jestem taka straszna, czekaj.
Potworze! Potworze!
Nie bój się mnie, chłopcze, nie bój się mnie.
Potworze, zostaw mnie! O nie, schowam się! Zostaw mnie, potworze! Ja nie chcę z tobą mieć nic wspólnego!
Ale ty nawet na mnie tak nie mów, ja nie jestem żadnym potworem.
Jaka paszcza! Zaraz mnie zeżre! Ratunku, ja wolę jednak pisać sprawdzian z historii!
Nie no, czekaj, chłopcze, halo, czekaj, czekaj, co ty się mnie boisz?
Ja, co? Co?
Nie bój się mnie, ja może strasznie wyglądam, ale ja tylko pożeram złe osoby, a widać, że ty jesteś bardzo dobrym chłopcem.
Nie podchodź! A... To obiecaj, obiecaj, że mnie nie pożresz do swojej paszczy, serio?
Tak, obiecuję, nie pożrę ciebie i nie chowaj się przede mną.
Dobra, trzymaj ode mnie odstęp.
Po prostu płaczę, bo mam straszny problem.
Dobra.
Mój mąż, Herobrine, został normalnie uwięziony w więzieniu i nie mogę go po prostu stamtąd wydostać. Czy mógłbyś mi po prostu pomóc?
Dobra, pomogę ci, ale ty pomożesz mi zaliczyć sprawdzian z historii, bo się nie nauczyłem i normalnie teraz piszą moi uczniowie, moi kumple i koleżanki w szkole, a ja dostanę pewnie nieobecność albo jedynkę, to się jeszcze okaże. To układ stoi?
No dobra, to coś załatwimy. Słuchaj, ty idź tu od przodu, zagadaj policjantów, a ja pójdę po prostu tam z tyłu i jakoś tam uwolnię mojego męża.
Co mam robić? Masz jakieś bloki? To ja się tu podsadzę z tyłu.
Tak, mam tutaj też.
Dobra, to dawaj mi tu bloki, ja się tu podsadzam.
Mam tutaj drewno, proszę.
A to ty się tu podsadzaj, a ja idę tam zagadać. Powiem, że normalnie mi zabawkę ktoś zabrał, jakiś Karol z trzeciej C czy coś wymyślę. Dobra, słuchajcie, współpracujemy z tą dziwną potworą w ogóle, taką paszczę miała wielką. Normalnie niesamowite. Dzień dobry, panie policjancie.
<laughs> Normalnie, ja nie mogę, ona się tam podbudowuje wysoko. Panie policjancie, bo ja tak naprawdę mi zabrali zabawkę. Karol z trzeciej C, słyszycie? Karol z trzeciej C mi zabawkę normalnie zabrał. I w ogóle, słuchajcie, mi smutno jest. Mi smutno, może byście coś zrobili z tym, co? Nic nie zrobicie, no, przesada, przesada. Dawaj szybciej, co ty robisz?
No już tutaj robię normalnie.
Ty bloki ci wypadają, zagaduję ich, a ty bloki wyrzucasz pod siebie. Czekajcie, ja nie mogę, jakie białe oczy, ty, on nie ma gałek ocznych.
Wcale nie wyrzucam tych bloków.
Co za kolo, ty, oni są... Gdzie ona jest? Gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj, tutaj jestem.
Dawaj, wypuszczaj go i zwiewamy, no dawaj, ale ruchy, bo zaraz tu policja przyjdzie.
Dobra, tu muszę przekopać go.
No to tu normalnie jest dźwignia.
Dobra, mam męża swojego.
Ja nie mogę, co za babka, ty, tu jest dźwignia, można było to otworzyć.
Chodź, chodź mężu, chodź tu ze mną, chodź, szybko.
Ja nie mogę, chodźcie, uciekamy szybko, ty, jaka dziwna rodzinka. Ta normalnie ma paszczę, tamten nie ma gałek ocznych. Gdzie ja się, słuchajcie, wpakowałem? Dawać ruchy, szybko!
My jesteśmy normalną, normalną rodziną. Chodź, idziemy normalnie do nas teraz do domu.
Ej, a wy macie jakieś supermoce w ogóle tutaj?
Tak, mamy supermoce i ty też będziesz miał supermoce, więc w takim razie chodź do naszego domu.
Wyglądacie mega strasznie. Co? Idziemy. Ty, widzowie, trochę się cykam, normalnie oni mnie zaprowadzili, patrzcie w ogóle, co się dzieje. Oni przyzywają tu jakieś pioruny, nawet się podpalił, widzicie, co tu normalnie jest grane? Oni chcą, żebym ja został ich synem i oni mieszkają w takim dziwnym domu, tak wygląda ich domek, widzicie normalnie, jaki przerażający. Ej, dziwne.
Idziesz tu z nami do domu?
No nie wiem właśnie, słuchajcie, czy dołączyć do ich rodziny, czy nie dołączyć? Piszcie w komentarzu i zostawcie kciuka w górę, kciuka sobie w górę mile widziany będzie. No jestem ciekaw. Nie patrz pan na mnie tymi oczami, nie patrz mi w oczy. Normalnie źle mi to wygląda. Idę.
Chodź, chodź tu do mnie, chodź, pokażę ci, gdzie będzie po prostu twój pokoik.
Ja nie mogę. Jak tu strasznie w ogóle jest. A kto to skąd wy tyle kasiory? Jakie kieszonkowe pewnie będziecie dawać fajne?
No, będziesz miał fajne kieszonkowe, ale będziesz musiał sobie na to zapracować.
A skąd macie tyle kasy?
Mamy od pewnych ludzi. Chodź, to będzie teraz twój pokoik.
Aha. Ty, fajnie są zabawki normalnie, a ja mam taką rakietę w ogóle. To moja zabawka, do szkoły sobie ją brałem. Jedno łóżko jest, gdzie wy śpicie w ogóle, co?
My nie śpimy, my w nocą chodzimy wszędzie i straszymy.
Nie śpicie? Całą noc nie śpicie? Serio?
Au!
Ej, nie strasz mnie normalnie, bo się będę musiał do szafy schować.
Nie bój się, nie bój się.
Ej, fajne.
Chodź teraz tutaj dalej. Tu mamy też taki główny pokój.
Patrzcie, jaki te. Ej, chwila, patrzcie, podobny w ogóle ten koleś, tylko ma normalnie gałki oczne, ma normalne. Fajne zabawki, ty. Dobra, pokazuj dalej. A te normalnie to są prawdziwe czy sztuczne?
Szkieletory nasze. Tutaj jeszcze mamy taką część, gdzie jest telewizor, kuchnia.
Prawdziwe?
Tutaj można sobie coś zjeść.
I co, i wy byście chcieli, żebym ja został waszym synem i z wami mieszkał niby, tak?
Tak, dokładnie. I tutaj mamy specjalnie coś dla ciebie przygotowane.
Co?
Zbroję oraz takie tajemnicze różdżki.
Oj, ale tu jest jakiś trudny parkour. Co to w ogóle za zbrojka?
No trudny.
Co to za dziwna zbrojka?
Możesz cofać czas albo normalnie do przodu też czas dawać.
No co ty dajesz? Ej, jakieś różdżki w ogóle.
No tak?
Tu normalnie takie rzeczy. Czekaj, co to? Jaka zadymka! Jaka zadymka, ty! Co ja zrobiłem? O, przepraszam, że tutaj to zrobiłem. Ty!
Nic nie szkodzi. To co, słuchaj, idziemy załatwić twoją sprawę ze sprawdzianem?
Ej, czekaj, czekaj! Skoro my możemy cofać czas, to może cofniemy czas przed sprawdzianem. Normalnie zabierzemy odpowiedzi wcześniej, cofniemy czas do nocy i znajdziemy w szkole odpowiedzi. Będę znać odpowiedzi i później zaliczę ten sprawdzian. Co ty na to?
Dobrze, nie ma problemu, możemy tak zrobić.
Czekaj. Ubiorę tą zbroję, ale dziwnie wygląda. Dobra, i co? I teraz mogę cofnąć czas, tak? Gdzie jest słońce?
Tak, dokładnie.
Poczekaj, muszę widzieć słońce. Za górą jest słońce i nie widzę tutaj normalnie, jak się czas cofa. Czy przechodzi czas, się robi tutaj noc, czy nie teraz?
No już powoli, powoli, zaraz będzie noc.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Musimy się zorientować, gdzie tu jest słońce i wtedy będzie można coś widzieć. Bo ja tutaj widzę normalnie, że się coś zmienia. O dobra, tutaj widzę, patrz! Słońce zachodzi, zachodzi i zaraz będzie tutaj noc, widzowie. Patrzcie, normalnie ja kontroluję, cofam teraz. Ja cię nie mogę, patrzcie na te gwiazdy. Ej, jest teraz noc. Teraz chodźmy do szkoły i zabierzemy sprawdziany, mamo, dobra?
Dobra, o, net już mamo do mnie mówisz.
Idziemy.
Dobrze, idziemy.
Dobra, jestem znowu mamą przy szkole. Słuchajcie, nikogo nie ma tu na ulicy, a ja mam takie przekozackie moce, słuchajcie, że to w ogóle szok. Rodzice moi taką magię umieją uskuteczniać, że nie wiem, patrzcie na tą kulę na przykład. Uwaga, mamo, bum, leci kula, jak się trzęsie i patrzcie, niszczy wszystko na swojej drodze.
Dobra?
No niesamowite rzeczy, patrzcie na przykład na to. Bum, taką moc mam.
Bo jeszcze wszystkich zaraz obudzisz tutaj.
Uwaga, ja potrafię nawet latać i wbijam sobie teraz na szkołę i słuchajcie, zaraz zabierzemy tutaj normalnie sprawdziany. Co, wbijamy? Wbijamy? W nocy wbijamy do szkoły i musimy po cichutku odnaleźć tutaj w szafce. Może, gdzie pani może chować sprawdziany, co? Jak ci się wydaje?
No nie wiem, GPlay, to ty chodzisz do szkoły.
Ej! Odpowiedzi, sprawdzian, historia są, czekaj! 1, 1410, odpowiedź 2, 11 listopad, Krzysztof Kolumb, 1772. Dobra, chodź, uciekamy, szybko. Ja zaraz normalnie cofam czas, wiesz co, ja dobra, idę teraz na drugą stronę i będę już czekał pod szkołą. Będę pierwszy dzisiaj w szkole, wiesz, mamo, ja zdam ten sprawdzian normalnie na piątkę, także tutaj.
Dobrze, to leć, leć, synku.
I patrzcie, on też nie śpi. Normalnie chodź, zostaje tu całą noc. Patrzcie, teraz ubieramy tą zbrojkę i teraz będziemy, patrzcie, przyspieszamy teraz do przodu czas, aż będzie dzień i wszystkie dzieci będą szły do szkoły. Patrzcie, jak szybko tu przelatuje całe niebo. To jest przekozackie i swoimi mocami będziemy normalnie teraz odpowiadać i najlepszą ocenę dostaniemy. Dobra, zaraz powinno tam wychodzić, słuchajcie, słoneczko, także lecą wszystkie gwiazdy. Dawaj, słoneczko, i mamy to, wschód słońca i dzień. Dobra, idziemy do szkoły, mamy tu odpowiedzi, słuchajcie, czyli tak, 1410, 11 listopad, Krzysztof Kolumb, dobra, jakoś tam zapamiętam. Zdejmujemy tą zbrojkę dziwną, a już wszyscy normalnie tu są?
Patrzcie, Lumi nawet przyszła. I pani nauczycielka też jest.
Dzień dobry, dzień dobry dzieci, czy wszyscy są?
Dobra. Tak?
Gplaya nie ma, widzę.
Jestem, jestem, jestem. Już umiem się, nauczyłem na sprawdzian.
A dobrze, dobrze. No to w takim razie zaczynamy sprawdzian.
Okej.
Tutaj od Gplaya zaczniemy.
Tak?
Proszę bardzo, tutaj książeczka, proszę, proszę, proszę bardzo.
Dobra, dziękuję, dziękuję. Dobra, trudne pytania.
No i dobrze, 20 minut macie. Proszę, zaczynamy, start.
Dobra, w którym roku odbyła się bitwa pod Grunwaldem? Dobra, szybko ściągamy, słuchajcie. 1410, dobra, trzeba to wpisać.
Gplay, a co ty tam masz?
1410, to jest pierwsza odpowiedź.
Ej, proszę tak głośno nie mówić, co ty tam masz? Widziałam jakąś karteczkę miałeś.
Nic, proszę pani, ale tam coś jest pod pani biurkiem, proszę pani.
Co tu się dzieje?
Dobra.
Co tu się tak dymi? Co tu się tak dymi?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, które dalej? Kiedy obchodzone jest święto niepodległości? Wiem, tam było napisane. 11 listopad. Dobra, 11 listopad.
GPlay, proszę tak głośno nie mówić swoich odpowiedzi, bo wszyscy słyszą.
Lumi, drugie to jest 11 listopad, pisz szybko. Okej, kto odkrył Amerykę? Tam też było. Krzysztof Kolumb, dobra, piszemy. Krzysztof Kolumb. Okej, dobra. I ostatnie zadanko i będzie piątka. Ja nie mogę, pierwsza piątka chyba. W którym roku był pierwszy rozbiór Polski? W którym roku? 1772. Dobra, 1772. Okej, proszę pani, zrobione, skończyłem sprawdzian.
Ale minęła dopiero minuta.
Minęła minuta, ale ja się nauczyłem, całą noc się uczyłem, proszę pani. I teraz powinienem dostać mega kozacką, dobrą ocenę.
Dobrze, sprawdzam. Mhm.
Jak mi idzie?
Dobrze, dobrze. No GPlay, no gratuluję, dostałeś piątkę.
No to super, to da mi pani, pisze mi pani do dziennika?
To ja tutaj wpisuję, no twoja pierwsza piątka w życiu po prostu.
Muszę pokazać rodzicom, to da pani mi to, normalnie ten sprawdzian mi odda już sprawdzony.
Dobrze, proszę, proszę bardzo.
O, dziękuję, piąteczka, słuchajcie, to ja uciekam, do widzenia. Mam już historię za sobą, słuchajcie, i tym prostym sposobem zaliczyłem egzamin na piątkę. Normalnie ja nie mogę, przekozacko, słuchajcie, bardzo mi się to podoba. A teraz jeszcze mam cały dzień na testowanie swoich mocy, na przykład na tym.
GPlay, GPlay, ojejku, słuchaj, jak ty to zrobiłeś, że ty dostałeś piątkę?
Wow! Co jest? Trzęsienie ziemi. Nie wiem, Lumi, po prostu patrz na to.
Co ty robisz?
Patrz, jakie mam supermoce. Ja mam nowych rodziców.
Skąd ty masz takie moce?
Słuchaj, nie wiem, ale potrafię nawet, wow, zespawnować czarną dziurę, wiesz o tym? Słuchaj, możemy gdzieś to zrobić, jeśli chciałabyś zobaczyć, jak...
Ej, ale to jest nielegalne, takie nie wolno GPlay takich rzeczy robić.
Patrz na to! Tam na tym drzewie pojawi się czarna dziura. Lumi, uciekaj, bo ona wciąga wszystko! Może cię wciągnąć ta czarna dziura. Zwiewamy, ja mam teraz nowych rodziców, wiesz?
Jak nowych rodziców?
Normalnie mam taką mamę, normalnie straszną, z taką paszczą Alex i normalnie tatę, wiesz, i po prostu zaraz idę ich poszukać i będę z nimi, słuchaj.
Ty chyba oszalałeś. Ej, nie, oni są strasznie, się ich boję. GPlay, ty masz normalną swoją mamę, co ty wyprawiasz?
Dobra, wiesz, ja teraz potrafię latać, jestem zajęty, Lumi, to trzymaj się. Idę poszukać, słuchajcie, swojego taty i tak naprawdę z nim będziemy mogli tutaj porobić misję. Ała, spadłem, ty, kostka mnie zabolała. Dobra, idziemy szukać taty. Tato, tato, siemanko w ogóle.
Słucham.
Ja nie mogę, Słuchaj, a ja bym chciał mieć takie oczy białe jak ty, da radę tak nie mieć gałek ocznych w ogóle?
No, to długo czasu by to zajęło, ale słuchaj, to, że teraz jesteś w naszej rodzinie, musisz jeszcze wykonać zadanie, że naprawdę nadajesz się do nas.
Co robimy, tato? No.
Masz tutaj normalnie TNT, zapalniczkę, proszę, aparat, tutaj kartki i masz normalnie pójść i kogoś nastraszyć i zrobić mu zdjęcie.
Tak. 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 Okej. Ciebie? Au, ciebie nastraszę zaraz, tato.
Nie, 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 mnie proszę nie straszyć, proszę kogoś pójść i nastraszyć.
Uuu. Dobra, mogę takiego hakera z mojej klasy, który mi tak naprawdę dużo nauprzykrzał.
A kogo chcesz?
Ej, tam mieszka haker. Może słuchajcie, go strolujemy, pokażemy mu, kto tutaj rządzi, że ja mam teraz super moce i patrzcie, ja normalnie do jego domku se tak wlatuję. O, hopsa, i jesteśmy już na chacie hakera. Takie tu mają super zabezpieczenia. Ej, dobra, teraz wiecie co? Może tutaj normalnie nie czarną dziurę, tylko tą, albo tornado i w domu zrobimy. Zrobimy im z domu tornado, patrzcie. Ej, to nic nie zwiało. A może tu, tutaj?
Co się tutaj dzieje nad moim domem?
Bum.
Niech tylko wejdę sobie do swojego domku.
Gdzie on jest, słuchajcie, gdzie jest ten młodziak? Okej, zaraz tu chyba wejdzie.
Muszę tylko sobie wziąć moją kartę w takim razie.
Czyli wchodzi, bierze tu kartę, wpisuje, słuchajcie.
O, co to jakieś takie...
Bum!
O co tu chodzi? O co tu chodzi? Co tu się dzieje?
Dawaj kieszonkowe, uuu, pana tą kulę.
Kto tutaj jest? Ej, weź, weź idź stąd, Gplay.
Tu kulę na ciebie spawnuję. Zaraz ci wszystko rozwalę, teraz jestem zły, zły.
No dobrze, dam ci moje kieszonkowe, ale idź sobie już stąd i nie rozwalaj mi mojego domu.
I słuchaj. Słuchaj, teraz jestem duchem.
Nie rób mi zdjęć.
Będę cię nawiedział całą noc, rozumiesz?
A co ci się GPlay głos zmienił teraz, czy co?
Jestem potworem i tu czarnej dziury wlecisz. Wepchnęła cię czarna dziura.
Weź!
Dobra, robię zdjęcie mu, żeby tata był zadowolony. Dla taty zdjęcie robię. Jestem w rodzinie Alex.exe Herobrine'a. <laughs> Dobra, słuchajcie, chyba tata będzie ze mnie dumny, ty. Ty, słuchajcie, namierzyłem mamę, patrzcie w ogóle, jaka ona jest zła. Ona demoluje ty całe miasto, patrzcie, podpala. Ona udawała taką bidulkę, że jej męża zamknęli. Ja nie mogę, ta mama jest zła. I w sumie ja też mam takie moce. I słuchajcie, też jestem troszeczkę zły. Ej, dobra, mamo, mamo, ładnie ci idzie, widzę. Kozacko tu widzę, podpalasz, pomóc ci?
O, synek, jak... Tylko nie na mamę, nie na mamę, tak, bardzo dobrze.
Spokojnie, spokojnie.
Słuchaj, synku, jest teraz taka sprawa, ponieważ mamusia ci jeszcze o tym nie powiedziała.
No.
My tak naprawdę istniejemy tutaj Synku, nie wolno tak z mamą.
O, przepraszam, tornado. No, istniejemy co?
Istniejemy tutaj dzięki temu, że jest taki specjalny odpalony totem.
Przepraszam.
I ten totem jest chroniony przez villagerów i tutaj jest normalnie ich wioska.
Aha. Gdzie?
I oni dbają, żeby ten ogień całe życie płonął, żebyśmy tutaj byli.
To lećmy tam. Ej, widzę tu jakiś ogień, czekaj, tutaj jest...
Możemy lecieć, lecimy tutaj.
Dobra, no to tutaj. Okej, no i co widzę tam w ogóle?
Oni dają, słuchaj, oni dają nam diamenty, wszystko czego chcemy, pilnują tutaj. Poczekaj, ja tylko muszę podejść tutaj do jednego, się coś po prostu zapytać.
Dobra.
Osadniku, proszę dać mi szmaragdy. Ale jak to nie macie szmaragdów?
Ej, mama tak normalnie mówi?
O nie, to teraz się źle dla was po prostu skończy.
Zdjęcie. Zdjęcie tego.
Ej, ale co to jest w ogóle za totem, mamo, co?
G-Playek
O co z tym chodzi?
to jest totem, gdyby on zgasł, to mnie i twojego taty już po prostu nie ma. On musi się po prostu cały czas palić.
Czyli oni was przyzwali? Ci osadnicy was przyzwali, to musicie być dla nich dobrzy, bo oni mogą zgasić ten totem i znikniecie.
Tak.
To czemu ty taka niemiła byłaś?
Dokładnie, tylko wiesz co? On musi zasłużyć, teraz ci osadnicy muszą zasłużyć na karę, ponieważ nie mieli dla mnie szmaragdów. Dlatego GPlayek teraz musimy trochę im tutaj podpalić.
Co, demolujemy ich trochę tutaj?
Tak, dokładnie.
Trzęsienie ziemi leci!
Pokazuj swoje moce, jakie masz.
Byliście źli, byliście źli normalnie. Zaraz się tu zastawiam. Ej, dobra, ja nie mogę, wpadłem tu w ich pułapkę i oni no, są na mnie źli, mamo. Oni są na mnie źli w ogóle. Zaraz ich do czarnej dziury wrzucę.
Dobrze, dawaj, ja tutaj podpalam, synku.
Do czarnej dziury? Tak, na pewno do czarnej dziury? Ej, dobra, okej. Jak mama powiedziała, że mogę.
Dawaj ich tam do czarnej dziury.
Patrzcie, do czarnej dziury ich wrzuciłem. Ej, przecież jak oni by zniszczyli ten totem, to mojej mamy i mojego taty by nie było. W sensie, że Herobrine'a i Alex. Ja nie mogę, nieźle. Musimy tu teraz trochę podemolować, bo mama powiedziała, że oni zasługują na karę. Czyli karę trzeba będzie im dać. Może tu pójdziemy i normalnie im kulę taką zespełnimy. I mam nadzieję, że tego totemu tylko ta kula nie zniszczy. Uwaga, leci kula, uwaga! I o nie, uff, jak ominęła na farcie, słuchajcie, ten totem. Dobra, nieźle. A na końcu walnęła i zniszczyła tam, słuchajcie, im domek. Dobra, idziemy, czekajcie, bierzemy tutaj tego. Bierzemy latanie, podlecimy tu do góry i z lotu ptaka tu musimy... Ej, a tu policja z kimś tutaj kręci?
Dobrze, dobrze, osadniku, słuchaj, spokojnie, załatwimy Alex i Herobrine'a. Wiem, że już po prostu macie ich dosyć. Trzeba zniszczyć ten totem i ich rodziny już po prostu nie będzie, ale potrzeba nam bardzo dużo TNT.
Co? O nie.
Co tutaj się dzieje?
Co to? Co wy mówicie? Chcecie moją rodzinę zniszczyć i totem? Nie pozwolę wam zniszczyć totemu.
Tak, chcemy zniszczyć twoją rodzinę i totem.
Nie! Nie zniszczycie totemu, słuchajcie, będziecie musieli się ze mną zmierzyć najpierw. Co wy myślicie?
Tak? Z takim małym chłopcem mamy się zmierzyć?
Tak, ja mam supermoce, supermoce mam i tak naprawdę...
Nie no, już nie przesadzaj, już za mało serduszek mam.
No to fajnie, ja się nie boję was. Ja tutaj tak naprawdę ze swoją rodziną rządzę.
Chodź tu lepiej.
No to dawaj, ja nie mogę, nie będziecie nam tutaj niszczyli totemu, bo może słuchajcie, jak ja teraz dołączyłem do ich rodziny, to jak zniszczą ten totem, to ja też normalnie może zniknę. Bo w końcu znalazłem mamę. Mamo, jesteś? Dali ci te emeraldy, wszystko dobrze?
Jestem co...
Jest git?
No właśnie średnio, nie dają mi w ogóle tych emeraldów. <gasps> Co się tutaj stało?
Ej, ja nie mogę, oni TNT podstawiają, oni chcą zniszczyć totem, ja widziałem...
Czemu tutaj jest TNT? Szybko trzeba to usunąć.
O wy cwaniaki, zaraz my wam pokażemy, kto tu w ogóle tak naprawdę rządzi.
Przegięliście po prostu.
Jeśli ktokolwiek będzie chciał zniszczyć ten normalnie totem, to pożałuje. Macie tego nie niszczyć i normalnie nie współpracować z policją. Każdy, kto ogólnie będzie współpracował z policją, Trafia do czarnej dziury. Proszę tutaj ode mnie odejść natychmiast, bo...
Dokładnie, synku, bardzo dobrze mówisz.
Dobra, ja odlatuję normalnie, mamo, musimy ich uwagę odwrócić od tego totemu, bo będą chcieli go zniszczyć. Musimy jakąś ulicę tutaj, wiesz co, zaatakować, zniszczyć po prostu i wysadzić.
Dobra.
I normalnie, czekaj, tutaj normalnie może będą jakieś, wiesz co, więcej tego. O, TNT jest, dobra, ja idę, zniszczę ulicę, odwrócę uwagę policji, żeby się skupili na czymś innym, a ty pilnuj tutaj tego totemu i wiesz co, i weź normalnie trochę zdyscyplinuj tych osadników.
Dobra.
Dobra, widzowie, także ja lecę, o nie, ratunku!
Dobrze, synku.
Ty, jaki przypał, normalnie mi przestało działać latanie. Co to było, ty, widzowie, ta różka nie jest taka niezawodna, ale się teraz zdenerwowałem, za to im normalnie tutaj odwracam uwagę. Słuchajcie, pierwsze TNT-ki tu idą normalnie w ruch, patrzcie na to, pyk, pyk. Ej, właśnie jeszcze mam takie te, szybko zadymkę tu zrobiłem, żeby nikt tego nie widział, patrzcie, nikt tego nie widzi i lecimy dalej, jak kozacko. Dobra, zaraz tu pewnie pełno policji przyjdzie i normalnie jak policja to zobaczy... Ej, co to jest? Co to za pułapka? Ej, co jest grane? Ej, ktoś mnie tu uwięził normalnie, ej, to jest na mnie specjalnie pułapka?
Synku!
Ja stąd...
Synku, to ja! Twoja mama!
Ja zaraz stąd sobie wylecę normalnie, mamo!
Wychodź stąd!
Ja nie mogę, to ty na mnie tą pułapkę...
Co ty robisz? Co ty wyprawiasz? Co to ma być za TNT, synku?
Weź, ja tu nie mogę wejść, weź ten blok zniszcz. Ty normalnie na mnie tą pułapkę zastawiłaś?
Tak, synku, bo nie wiem po prostu, co się z tobą dzieje.
Co? Ty, normalnie zaraz się tutaj, wiesz co, zasmokuję, mamo. Ja mam już nowych rodziców.
Synku, mamę? Oszalałeś? Co się z tobą dzieje?
Ja mam nowych rodziców, ja mam nowe moce, ja słuchaj, rządzę. Mamo, ja potrafię latać.
Nie, ty nie masz nowych rodziców ani nowych mocy.
Ja takie rzeczy robię, o! I zdjęcie ci mogę zrobić i pokażę mojej nowej mamie, jak ty wyglądasz.
Nie, słuchaj, oni są bardzo źli, są bardzo niebezpieczni. Ty musisz normalnie wrócić do siebie, GPlay. Ty jesteś jakiś, nie wiem, oni zaczarowany chyba.
No nie, no po prostu wkroczyłem na złą stronę mocy, mamo. Oni zawładnęli mój umysł.
Musisz być dobry, normalnie opamiętaj się, G-Playek.
Oj, ale co, jak mam to zrobić, co?
No nie wiem, słyszałam, że oni mają jakiś totem, trzeba to zniszczyć.
I co, i wtedy już nie będę taki zły w swojej głowie?
Tak, wtedy nie będziesz już taki zły.
No to nie wiem, no to słuchaj. Dobra, ostatni trolek na tobie, tornado, mamo!
Nie!
Lecisz tornado!
Nie!
Ej, dobra, to ja mogę zniszczyć ten totem, on tam jest, słuchaj, normalnie.
No to chodź! W takim razie bierzemy i niszczymy.
Ty. A ty się nie boisz w ogóle? Tak pójść i normalnie tego totemu niszczyć? Wiesz, jacy oni są...
Nie, bo mi zależy, żeby moje dziecko normalnie wróciło i było normalne.
Ale oni są niebezpieczni, oni ci mogą zrobić krzywdę. Dobra, osadnicy, słuchajcie, my teraz z mamą jesteśmy z wami, niszczymy ten totem. Szybko, bo oni tu zaraz przyjdą, mamo.
Niszczymy ten totem!
Ta Alex i ten Herobrine, oni są normalnie po prostu mega przerażający i oni tu się mogą zaraz zjawić. Szybko, lepiej się chowaj, uciekaj, uciekaj, mamo, stąd.
Dobrze, synku, chowam się, chowam się.
Ja to zrobię, tyle TNT ustawię, żeby na zawsze pozbyć się tego normalnie tego. I teraz nikt już nie da rady, słuchajcie, mnie zatrzymać. Dobra, wbijamy na samą górę, tylko nie wiem, czy tam teraz ten... Dobra, tu idziemy.
Co tu się dzieje?
O nie, o nie!
Co to jest za TNT? O co tu chodzi?
Słyszę kogoś! Niszczymy to, niszczymy to! O nie, Herobrine!
Nie wolno tego niszczyć!
O nie!
Normalnie niszczymy ten totem! Już będzie koniec Herobrine!
Nie wolno!
Koniec w ogóle waszego totemu istnienia!
O!
Jakieś tu normalnie pioruny trzaskają, słuchajcie. Ej, zostawcie mnie, ja wam pomogłem! Ej, co jest grane? Ja mam dalej jeszcze tą różdżkę, ale w ogóle oni są dla mnie niemili. Przepraszam, wiem, że zniszczyłem wam troszeczkę tutaj osady. No nie chciałem wam zniszczyć osady, ale proszę, żebyście się odczepili ode mnie normalnie, okej? Bo dostajesz tu zasłonę dymną. Ej, widzowie, ja chyba nie chcę być normalnie w tej rodzinie. Oni i tak już chyba nie istnieją, bo ten totem został zniszczony, także ja wracam normalnie do mojej rodzinki. Także dziękuję za oglądanie, pa pa!